Witajcie w naszym vlogu o atrakcjach tak brzydkich, że aż musicie je zobaczyć i miejscach tak mało znanych, że aż musicie tu przyjechać. Dzisiaj odwiedzamy Ziębice, które już od czternastego wieku były stolicą księstwa ziębickiego, a co za tym idzie, były bogatym i dobrze prosperującym miastem aż do dzisiaj. Obecnie Ziębice znajdują się poza turystyczną mapą Dolnego Śląska i niestety stały się miastem na sprzedaż. To właśnie w księstwie ziębickim zostało zapisane pierwsze zdanie w języku polskim, a brzmiało ono: daj, a ci ja pobruszę, a ty poczywaj. Co znaczy tyle, co daj, ja będę mielił, a ty odpocznij. Powiedział je czeski rycerz do swojej żony, a mnich z Henrykowa, który spisywał księgę henrykowską, był tak wstrząśnięty, że chłop babie chce pomóc, że postanowił to zdanie zapisać. Jeśli nie interesują Was ciekawostki historyczne, może zainteresuje Was ciekawostka makabryczno-kryminalna. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w Ziębicach mieszkał Karl Denke, który w swojej kamienicy wynajmował pokoje dla przyjeżdżających. Pewnego dnia mężczyzna, który wynajmował u niego pokój, dobiegł na lokalną policję, cały zakrwawiony, twierdząc, że Karl Denke próbował go zabić. Policjanci niezwłocznie udali się do mieszkania mężczyzny, weszli do środka, a po chwili jeden z nich wyszedł i zwymiotował. W jego domu znaleziono pokrwawione ubrania, sznurówki zrobione z ludzkich włosów, paski zrobione z ludzkiej skóry i peklowane ludzkie mięso. Karl Denke został aresztowany i tego samego dnia popełnił samobójstwo w swojej celi. Do dnia dzisiejszego nie wiadomo, ile osób zamordował i dlaczego to robił. Karl Denke swoje przetwory sprzedawał na hali targowej, która istnieje do dnia dzisiejszego we Wrocławiu. Splajtowała po jego śmierci lokalna przetwórnia konserw mięsnych, ponieważ mieszkańcy bali się, że fabryka skupowała mięso od Karla Denke. Przez wiele tygodni też władze miasta musiały dowozić wodę w beczkowozach, ponieważ nikt z lokalsów nie chciał pić wody ziębickiej, bo bali się, że została zatruta pochowanymi w ogrodzie ciałami. Jeszcze w latach siedemdziesiątych w ogrodzie Karla Denke znajdowano ludzkie szczątki. Jeżeli wydaje Wam się, że historia Karla Denke jest straszna, to znaczy, że nie widzieliście jeszcze ziębickich dinozaurów w Parku Miejskim. Są tak brzydkie, że brzydszych nie znajdziecie w całym kraju. Można tutaj zrobić sobie piknik i z całą rodziną spędzić cudownie czas w ich towarzystwie.
Ziębice to przedziwne miasto, w którym możecie kupić tosta za trzy złote z budki kempingowej albo kupić kamienicę na rynku. Może nie jest najpiękniejsze, tak jak ten orzeł, którego widzicie za moimi plecami, ale na pewno jest całe przesiąknięte historią Polski. Wspomniany orzeł jest orłem piastowskim i został tu postawiony na tysiąclecie państwa polskiego. Co więcej, jest największym w Europie ceramicznym pomnikiem i postawiony został na dawnym wzgórzu szubienicznym. Dajcie znać, co myślicie o Ziębicach. Czy byliście tu kiedyś, a może po naszym odcinku macie ochotę je zobaczyć. Nie zapomnijcie też napisać nam w komentarzach, czy są jakieś atrakcje na tyle brzydkie, żebyśmy pojechali je zobaczyć. No i dajcie nam łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i czekajcie na kolejne odcinki. Do zobaczenia!